Witajcie ponownie. Dziś zrobimy pierniczki, ale nadziewane marmoladą. Pyszne i mięciutkie. Bardzo długo zachowują swoją świeżość. No i w domu będzie pachnieć już świętami. Zapraszam po przepis.
Przygotowanie pierniczków zaczynamy od zamieszania ciasta. Mam tutaj przygotowane w misie robota czterysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej. Dodam sobie do niej jedno jajko, czterdzieści gramów masła. Mam czubatą łyżeczkę przyprawy do piernika i czubatą łyżeczkę kakao, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru pudru i pół szklanki miodu. Musimy wyrobić teraz gładkie ciasto.
W trakcie wyrabiania ciasta dodajcie około dwóch trzech łyżek mleka. I gotowe.
Stolnicę podsypuję sobie mąką. Wyjmuję nasze ciasto. Jeszcze odrobinę je zagniotę. Przekroję je na pół, na dwie części, ponieważ z jednej części będzie spód, a z drugiej będzie wierzch, którym przykryjemy nasze pierniczki. Musimy je teraz rozwałkować. Ciasto mamy rozwałkowane. Musimy nałożyć marmoladę. Ja mam taką kupowaną gęstą, bo ona nie wypłynie nam z pierniczków. Nakładam ją łyżeczką, w odstępach oczywiście, tak mniej więcej jak będę później miała foremkę. Możecie sobie przyłożyć tak, czy nam się zmieści.
I gotowe. I teraz musimy rozwałkować drugą część ciasta, którą przykryjemy wierzch. Żeby było łatwiej mi ją przenieść, rozwałkuję sobie na folii spożywczej. Wzięłam sobie dwa arkusze folii spożywczej. Jeden na drugi nałożyłam i teraz rozwałkuję na niej moje ciasto. Dobrze jest tą folię pod spodu odrobinę zmoczyć, wtedy nie będzie nam się tak przesuwać. I teraz ciasto przekładamy tak, żeby ułożyć je na drugim. Dzięki folii jest łatwiej. Nie przejmujcie się, jak gdzieś tam nie, dosięg-, nie dociągnęliście, bo za chwilę to poprawimy. Folię teraz zdejmujemy. Widać dokładnie, gdzie mamy kawałki dżemu. Możemy je troszkę dognieść, żeby aż tak mocno nie wystawały. Dookoła dżemu przyklepujemy ciasto. I gotowe. I teraz musimy wycinać foremką nasze ciasteczka. Tak, żeby dżem był całkowicie w środku. Pierniczki mam już wycięte. Zabieram pozostałe ciasto. Przekładam pierniczki na blaszkę od piekarnika. Pozostałe części ciasta rozwałkujemy jeszcze ponownie. Wezmę odrobinę ciasta, dowałkuję na te trzy.
Tak przygotowane pierniczki wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, góra-dół. I będziemy piekli około piętnastu minut, w zależności od tego, jak duże pierniczki mamy. Musicie patrzeć, żeby Wam się nie przypaliły.
Resztę ciasta ponownie zagniatamy.
I robimy tak jak poprzednio, czyli dzielimy na dwie części. Jedną rozwałkowujemy i kładziemy na niej dżem, drugą przykrywamy.
Robimy tak, aż skończy nam się całe ciasto. Przy drugim kawałku, jak jest już mniejszy, nie musimy również używać folii, bo taki mały kawałek bez problemu nam się przełoży na drugie ciasto. I gotowe. I jeszcze lukier. Półtorej szklanki cukru pudru, sok z około jednej cytryny i odrobina wody. Mieszamy. Jeśli jest za gęste, dolewamy jeszcze odrobinę wody. Nie dawajcie jej od razu za dużo, żeby nie był za rzadki. I smarujemy nim najlepiej jeszcze lekko ciepłe pierniczki. Całkowicie wystygnięte pierniczki już zastygniętym lukrem przekładamy do słoja szklanego lub worka foliowego. Wstawiamy do niego również kawałek chleba i zamykamy lub zawiązujemy, jeśli to jest worek. Pierniki wtedy wchłoną całą wilgoć z chleba i po około trzech, czterech dniach będą już mięciutkie i będziemy mogli je zajadać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi pomysłami. Zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTubie. Do usłyszenia!